Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na moim kanale. Tym razem na tapetę biorę film i będzie to Batman versus Superman. Bowiem jak się okazuje i jak maluje go internet, ten film wcale nie jest taki zły. Oceny pokroju dwadzieścia osiem procent na Rotten Tomatoes od krytyków moim zdaniem są mocno zaniżone i myślę, że mamy tu sytuację, w której ktoś zwyczajnie pastwi się nad tym filmem. Ale przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy od tego, czym w zasadzie jest film Batman versus Superman. Jest to, jak się okazuje, jak widzieliście po trailerach, bowiem ta recenzja będzie spoiler free. Jest to wymieszanie dwóch ważnych komiksów z uniwersum D C. Po jednej stronie mamy Batman Powrót Mrocznego Rycerza i Śmierć Supermana. Dlaczego Śmierć Supermana? Bo w filmie pojawia się Doomsday, co zostało ukazane w ostatnim trailerze. Więc mamy miszmasz totalny tych dwóch komiksów. I co jest najbardziej ironiczne, mówię, że Doomsday pokazany został w ostatnim trailerze. Byliśmy na pokazie przedpremierowym i była taka, był taki krótki klip, w którym Zack Snyder nas witał bardzo serdecznie i prosił nas, żebyśmy nie zdradzali najważniejszych spoilerów, e, zwrotów akcji. I tak sobie myślę, Zack, ty dupku, pokazałeś wszystko w ostatnim trailerze. I taka jest prawda poniekąd. Tak naprawdę ostatnie trailery pokazywały w zasadzie całą warstwę fabularną. Reszty można się było śmiało domyślić. Zacznę standardowo od tego, co mi się w filmie najbardziej podobało. I myślę, że mogę zacząć od tego, coś spodziewałem się, że będzie dobre. Mianowicie Bat Affleck. Słuchajcie, Ben Affleck totalnie zamiótł tą rolą. Naprawdę jestem w tak ogromnym szoku, jak dobrze zagrał tego Batmana. Jak dla mnie jest to jeden z najlepszych, może drugi najlepszy Batman. Na pewno zjada on Bale'a. Na całości, na całej linii. Nie ma już tego eee, jestem Batman! Teraz zostało to zastąpione technologią, co mi bardziej pasuje do Mrocznego Rycerza, który jednak troszkę pod kopułą miał, a nie zapominał ciągle łykać holsów. Jego kreacja jako Mrocznego Rycerza, bardziej mrocznego niż ten, którego mogliśmy widzieć w poprzednich odsłonach filmowych i prawie wszystkich animowanych, bowiem w jednym filmie animowanym był bardzo, bardzo Mroczny Rycerz, niesamowicie przypadła mi do gustu. Ukazanie i uargumentowanie, dlaczego Batman jest jaki jest, jest bardzo dobitnie pokazane w tym filmie i pojawiały się argumenty, że hej, ale Batman nie zabija. Słuchajcie, zobaczcie sobie ten film, w którym są podsumowane wszystkie śmierci zadane przez Batmana w poprzednich filmach. Jak w końcu jest, Batman jednak zabija w tych filmach. Jednym z takich konkretniejszych zarzutów przez krytyków internetowych było to, że film jest strasznie nudny. Słuchajcie, film owszem trwa trzy godziny, co jak na Snydera jest w sumie taką normą, ale nie mogę powiedzieć, żebym się przez ten czas nudził. Nie, w zasadzie przeszkadzali mi tylko debilni sąsiedzi w kinie. Jedni, którzy gadali non-stop i jedna laska, która miała idiotyczny śmiech, a po prawej gość się bujał, jakby to był jakiś konik bujany i, i cały czas mnie tylko wkurzał tym.
Ale tak to nie. Nie, zupełnie nie odczułem tego zmęczenia filmem. Snyder owszem wrzucił swoje wizje artystyczne, jakieś wizje, sny, nie chcę za dużo mówić. Myślę, że część domyślacie się, o czym mówię. I bo to było dosyć oczywiste nawet w trailerach. Ale przyjemnie się to oglądało. To były takie... Widać, że to jego podejście do tego, do uniwersum D C i nie było najgorsze. A ta adaptacja tego, co się mogłoby wydarzyć i przedstawienie tego w swój sposób jest bardzo przyjemne w odbiorze. Omówiłem Batmana, który moim zdaniem jest fenomenalny i nie mogę się doczekać na solo film z Affleckiem.
I just wondered uh, whether that how, how that makes you guys feel and whether it will even affect the film as such.
Well, uh, the, the interesting thing is that we, we
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Także Ben, nie smuć się, naprawdę wypadłeś wspaniale. A drugą postacią, Gal Gadot, Wonder Woman, która była bardzo dobra, co prawda miała bardzo mało czasu na ekranie, ale to jak była, to zarządziła. Naprawdę jej e, okrzyk wojenny, bitewny, jak to usłyszałem, jak zacząłem, jak się rzuca do walki, to miałem gęsią skórkę. Rewelacyjnie zagrana postać, co prawda mało komiksowa, Wonder Woman bowiem wyglądała troszkę pełniej, ale to naprawdę nie ma znaczenia, bowiem kunszt aktorski Gal Gadot wynagradza wszystko. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak wygląda nowa Wonder Woman. I na tym skończę, bo właśnie bym troszkę zaspoilował. Jeszcze na koniec w plusach. Mówiłem o wizjach, snach i tak dalej, ale Snyder poszedł krok naprzód i pokusił się o symbolikę iście biblijną w pewnym momencie. A na pewno pamiętacie, jeśli nie, to sprawdźcie sobie, czym został przekuty bok Chrystusa. Jeśli już wiecie, nie muszę mówić i nie zamierzam w sumie mówić. I w filmie Superman cały czas jest porównywany do Boga, nawet w pewnym momencie a pada stwierdzenie, że jest on kolejnym z proroków. I, i, tu, i tu na tym mogę w zasadzie już uciąć. Domyślicie się, o czym mówię, jak zobaczycie ten moment. No i to by było na tyle z plusów. Przejdźmy do tego, co mi się nie podobało. Na pewno pierwszą rzeczą, która mi się nie podobała, jest Jesse Eisenberg jako Lex Luthor.
You're psychotic.
That is a three-syllable word for any thought too big for little minds.
To była najgorsza postać w całym filmie. Był straszny. Najgorszy wybór na Lexa Luthora i nie wiem, jak do tego doszło. Lex Luthor owszem jest psychopatą, ale jest geniuszem. A tutaj miałem wrażenie, jakbym oglądał Marka Zuckerberga, który został umieszczony w uniwersum D C i nagle stwierdził, że będzie Lexem Luthorem. Słabo to działało. Nie, nie byłem w stanie odczuć geniuszu tej postaci, który jest w komiksach, jego przebiegłości i, i sprytu, tylko miałem wrażenie, że jest to świr.
Po prostu zwyczajny świr, który jakimś cudem posiadł odpowiednią wiedzę. Jestem najbardziej zawiedziony tą postacią i myślę, że tu spokojnie można było dobrać lepszego aktora pod to. A propos słabego aktora, nie wiem, co się stało z Supermanem, ale jego gra aktorska była tak strasznie drewniana. To był człowiek jednej twarzy i w zasadzie w każdej scenie, w której się pojawiał, miałem wrażenie, że był w sumie meblem. Była jedna, co prawda, piękna scena, jak się pojawia na Święcie Zmarłych i jak ludzie go oblegają. To wygląda epicko. W ogóle zdjęcia i jeszcze te ujęcia kręcone kamerą IMAX. Pff, coś niesamowitego. Ale w ogólnym rozrachunku Affleck zjada go na śniadanie. Naprawdę, jeśli chodzi o tych dwóch herosów, to Batman, jak zawsze wiadomo, jak możesz być kimś, to bądź Batmanem. E, wypada genialnie, ale Superman wypada dosyć blado. Kolejnym gorszym elementem tego filmu jest fabuła, która A. skupia się za bardzo na wszystkim i B. jest strasznie rozbita. Snyder jak zwykle chciał pokazać zbyt wiele w jednym materiale. To, to jest błąd. Nie, tak się tego nie robi. To naprawdę wypadło koniec końców dosyć źle, bo fabuła tak naprawdę skupia się... Naz- film nazywa się Batman versus Superman, a Batmana kontra Supermana mamy całe pięć minut po trzech czwartych filmu, za to mamy bardzo dużo dookoła tych postaci, więc równie dobrze ten film powinien się nazywać Batman i Superman – Wstęp do Ligi Sprawiedliwych, czy Sprawiedliwości. Patrząc na to, jak tłumaczenia są teraz robione, może się okazać, że to będzie zupełnie inne. Krąży ta fabuła. Raz jesteśmy tu, raz jesteśmy tam. Potem jeden z wątków zanika, ale wraca za chwilę. I tak, what the fuck, oglądałem to, miałem takiego mindfucka, dorzucone do tego wizje artystyczne i różne sny wcale nie ułatwiają w odbiorze tego. I byłem bardziej zmęczony chyba tą fabułą niż faktycznym czasem trwania filmu i małymi dłużyznami. Taki potencjał, takie dwa ogromne komiksy. Zostały tylko dwa minusy. Zacznę od tego, który w sumie jest mniejszy, czyli głupota niektórych postaci, ich decyzji a, i ckliwe momenty, które były po prostu takie, że człowiek wtedy siedział i albo ziewał, albo robił facepalma. Bardziej poruszały mnie momenty, które chyba nie miały być tak ckliwe. A te ckliwe były takie strasznie żałosne. Więc tutaj zdecydowanie coś poszło nie tak. O głupich decyzjach bohaterów niestety nie mogę mówić, bo byłby to spoiler, ale tutaj ponownie jestem pewien, że jak zobaczycie to, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. I ostatni, najgorszy grzech główny. Doomsday. On wygląda tak obrzydliwie, on wygląda tak źle. To, że wygląda źle, może bym jeszcze jakoś zniósł. Tylko że Doomsday był bardzo ważną postacią w uniwersum Supermana. Ten Ten człowiek, ta kreatura zabiła człowieka ze stali. I był nawet osobny film animowany o tym. I słyszycie teraz, osobny film. A upchnęli go jako taką w sumie fiu, pojaw się. Dlaczego? Nie rozumiem zupełnie tego. I to znowu powta- powtarzam to, co mówiłem wcześniej. Snyder za dużo chciał upchnąć w jednym filmie. Upchnął bardzo ważną postać dla jednego z bohaterów, jego Nemezis, i dał mu może pół godziny na ekranie. I do tego zrobił go na odwal się. Zupełnie jakby miałem momentami wrażenie, że ten Doomsday został dodany do filmu na ostatnią chwilę. Tak na zasadzie, hmm, no dobra, w sumie przydałby się jakiś twist. Co wy na to, żeby dodać Doomsdaya? No spoko, ale wiesz co, nie bardzo mamy kasy na C G I. Eee, spoko. Mój siostrzeniec umie robić pioruny w Adobe Premiere. No dobra, dawaj. I tak faktycznie było. Efekty towarzyszące Doomsdayowi były jednym, jednymi z najbrzydszych, jakie widziałem ostatnio w kinie i w zasadzie przypomniały mi się lata dziewięćdziesiąte, kiedy tak to mniej więcej wyglądało. Było fatalnie, a sam Doomsday nie, nie mogłem się zdecydować, czy jest to Shrek, czy jest to odrzucony żółw ninja, a w sumie to przypominał mi Hulka, tego najbrzydszego, nie tego z lat osiemdziesiątych chyba, tylko tego późniejszego, gdzie efekty też były straszne. Więc to mniej więcej taki poziom Doomsdaya. Naprawdę nie widzę powodu, żeby go tutaj dodawać. Mogli zaczekać z tym na osobny kolejny film z Supermanem, który zobaczymy, czy się pojawi. Słuchajcie, to by było na tyle. Ogólnie, jeśli miałbym podsumować, mam wrażenie, że nad filmem recenzenci znęcają się niesamowicie. To trochę jak taki gorszy chłopak w szkole, którego nagle wszyscy zaczynają szturchać i popychać, bo w sumie tak wszyscy robią. Uważam, że oceny na poziomie dwadzieścia dziewięć do trzydziestu procent są mocno zaniżone. Fani dają na ten, na dzień dzisiejszy siedemdziesiąt trzy procent, a ja aż tak łaskawy nie będę, aczkolwiek uważam, że film zasługuje na pięć na dziesięć. To nie jest najlepsze kino D C, ale to nie jest też najgorszy film, jaki mogłem obejrzeć z tego uniwersum. A także nie sugerujcie się do końca krytykami. Idźcie sami obejrzeć najlepiej w IMAXie, bo ekran robi swoje, nagłośnienie robi swoje, a te ujęcia, które są nakręcone tą kamerą, naprawdę rozwalają czachę. Swoją drogą, na przedpremierowym pokazie dostaliśmy dwa takie plakaty, ale jako że mieszkamy razem, dwa nam nie są potrzebne, więc jeden oddam w wasze ręce. Zostawcie na dole komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście otrzymać ten plakat. Szczegóły konkursu znajdziecie na moim Facebooku.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ta recenzja pomogła Wam w podjęciu decyzji, czy warto iść na film, czy poczekać na wersję na Blu-rayu. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę pod filmem, zostawcie komentarz, dajcie mi koniecznie znać, co Wam się podobało w filmie, czy się wybierzecie, albo czy się nie wybierzecie. Chętnie z Wami podyskutuję. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami na moim kanale, zapowiedziami nowości, et cetera, et cetera, zapraszam Was na mojego Facebooka albo Snapchata. Tam znajdziecie wszystko na bieżąco. A jeśli nie chcecie, żeby żaden materiał wideo Was ominął, subskrybujcie. Będziecie zawsze na bieżąco. A póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i uszanowanie.